Kamil Janik, jesteśmy już po walce. Łukasz Szmajda okazał się, Jakub Szmajda, przepraszam, okazał się zaporą nie do przebycia.
Yy, Jakub. Eee, cóż mogę powiedzieć? Tak, jasne, mega formę wypracował, dobry bokser. Eee, tak się mm, gdzieś tam spodziewałem, eee, że, że będzie w dobrej dyspozycji, będzie w dobrej, w dobrej formie. Tak, tak też było. Gratulacje dla niego, życzę mu powodzenia, oby się rozwijał dalej, bo potencjał ma moim zdaniem duży.
Co cię zaskoczyło w walkach na gołe pięści w stosunku do klasycznego kickboxingu, klasycznego K jeden?
Szczerze powiedziawszy nie, kurczę, nie chcę się naprawdę tutaj gdzieś tłumaczyć, bo po prostu dostałem bęcki i, i, i tego się nie da ukryć. Natomiast kurczę, dużo się też działo ostatnio w moim życiu i takich nie czułem troszeczkę tego ognia, tak jak zawsze, nie? Klub na głowie, tam jeszcze kilka takich prywatnych swoich spraw gdzieś, to wszystko tak zatłumiło te, ten okres przygotowawczy. Też ta rozbieżność tutaj mojej relacji z Tomkiem, no Tomek miał walkę w, w K S W, więc tutaj poświęcał sobie czas, ja też to bardzo, bardzo rozumiałem. Ja w tym międzyczasie otworzyłem swój klub sportowy, któremu też musiałem poświęcić mnóstwo czasu, więc te przygotowania moje były takie tak naprawdę, że tak powiem, no w kit, nie, w cudzysłowiu. No bo tak, od rana prowadziłem treningi, później po południu jakieś treningi personalne, wieczorem grupy, bo na razie klub jest tylko i wyłącznie na mojej głowie i nie zatrudniam żadnego trenera. No zabiera to, zabiera to dużo energii naprawdę. Ja jak się przygotowywałem wcześniej do walk, to, to, to trenowałem dwa razy dziennie, robiłem jedenaście jednostek treningowych w tygodniu, a tutaj robiłem cztery, pięć, no po dwie godziny, no ale wracałem do domu i byłem wyeksploatowany strasznie, no bo tak jak mówię, no treningi w klubie plus mój trening, no to tak naprawdę nie było czasu na regenerację, nie? Także ta, ta moja forma była średnia, no i tutaj uważam, że głowa nie zagrała, bo ja w, w dyspozycji fizycznej jestem zawsze dobry. Nawet jak z Tomkiem robiłem rozgrzewkę, mówi, kurczę Kamil, nie, nie widziałem cię nigdy w takiej formie fizycznej, ale co z tego, że jest forma fizyczna, jak głowa nie gra, nie? No jedno z drugim musi, musi, musi hulać, a jak tak nie jest, no to tak są efekty jak dzisiaj, nie?
Jak zdrowotnie widzimy to rozcięcie przy oku, jak ręce.
Ręce spoko, nic się, nic się nie stało, gdzieś tam na rozgrzewce, kurczę, przy takim overhandzie, no bo gdzieś tam był taki plan taktyczny, żeby yy, Kubek gdzieś tam tym overhandem zahaczyć, no jak się będzie zbliżał. Mm, troszeczkę naruszyłem sobie kość, ale to, to, to na rozgrzewce. Trochę piszczel obity, no rozcięcie, mnie nie ruszają takie rzeczy za bardzo. To jest nieodłączny element sportu walki, więc nie ma tu co płakać nad rozlanym mlekiem, nie?
Te walki są szybsze, agresywniejsze niż klasy, klasyczne walki, czy nawet powiedzmy przypominają trochę ulicę, bo większość zawodników tutaj walczących gdzieś tam podkreślała ten aspekt.
Yy, czy przypominają ulicę? Wydaje mi się, że w zależności od zawodników, tak? No bo jak przychodzi dwóch, yy, <laughs> powiem w cudzysłowie, zawodników, tak? Którzy, którzy nie są sportowcami yy, z krwi i kości, tylko po prostu ich, ich ofensywa opiera się na machaniu, machaniu ręka, rękoma i cepeliadzie tak zwanej. No to wygląda to jak ulica, ale jeżeli przychodzi dwóch sportowców, gdzie każdy ma jakiś warsztat umiejętności, no to wtedy, czy to są gołe pięści, czy to są rękawice, zawsze widać ten aspekt sportowy dość, dość wyraźnie, nie?
A szybkościowo?
Kurczę, ciężko mi określić tak naprawdę. Kurczę, no wydaje mi się, że nie ma jakiejś wielkiej różnicy, no wydaje mi się, że nie.
Gdzieś to małe potknięcie nie oznacza, że na ten moment kończysz przygodę z walkami na gołe pięści.
Yy, Kurczę, raczej nie. Po prostu muszę sobie dać czas. Muszę odpocząć, yy, muszę ustabilizować sobie tutaj yy, wszystkie, wszystkie sprawy w klubie, gdzieś tam to jeszcze bardziej rozhulać. Teraz już mijają wakacje, więc ludzie tym bardziej będą chcieli trenować. Mam w planach zatrudnić trenera, który mnie troszeczkę odciąży od tego wszystkiego. Nie chcę już brać walk yy, w momencie, gdy nie czuję, że, że, że to jest ten moment, że, że chcę walczyć. Myślę, że przyjdzie taki moment, bo jak to mówią, ciągnie wilka do lasu, więc na pewno, na pewno na tej walce się nie kończy. Ja też nie jestem e, człowiekiem typu, o kurczę, przegrałem, <laughs> pójdę zaraz się wypłakać swojej dziewczynie w rękaw, bo przegrałem, tylko jestem facetem z jajami, biorę to na klatę, e, oczywiście z szacunkiem do rywala, z pełną pokorą. Myślę, że walki przegrane dają najwięcej, dlatego że mamy tutaj jasny obraz tego, nad czym możemy pracować. Lepszy rywal zawsze obnaży nasze, nasze słabe strony. Mi najwięcej dały przegrane walki, bo, bo dzięki nim mogłem poprawić swoją formę. Mm, także, także ta walka też na pewno mnie czegoś nauczy. Wyciągnę wnioski za niedługo, jak poczuję, że chcę, to wracam na salę. I na pewno myślę, że mnie jeszcze zobaczycie.
Tomek był bardzo zły?
Nie, właśnie nie, właśnie nie. Poszliśmy na krótką bajerkę, że tak powiem, na schody, spokojnie. Tomek też jest doświadczonym zawodnikiem, wiadomo, i on wie o tym, że schodząc z klatki czy z ringu, to zawsze te emocje są, więc tutaj mnie już też tego nauczył, że żeby nie po prostu roz, rozczulać się nad sobą i, i mówić, a kurczę, no przegrałem, już nie walczę i tak dalej, rzucam rękawice. Nie, trzeba zachować zimną głowę. E, stało się. Porażki to jest nieodłączny element e, kariery każdego zawodnika, więc one są wpisane i czy chcemy, czy nie chcemy, one i tak przyjdą. Prędzej czy później, ja mam tego świadomość i Tomek też, dlatego akurat tutaj nadajemy na, na wspólnej fali i jakoś, no jak się biłem z Kamilem Rutą na Grandzie w Warszawie, no to było gorzej, nie? No wtedy mi, że tak powiem, trochę przerysował głowę po drodze, ale taki pierdol psychiczny też, też, też czasami się przydaje, nie? Żeby kimś wstrząsnąć i powiedzieć, ej gościu, słuchaj, ile razy ci mam powtarzać, żeby zrobił tak, a nie inaczej. Także, także spokojnie, jest dobrze.
To co, dziękujemy za walkę i czekamy na powrót.
Ja również dziękuję bardzo za zainteresowanie moją osobą i pozdrawiam.
Kamil Janik.
Dziękuję.